Cześć, witajcie, z tej strony Rokiem, dzisiaj Grant i Anonymous.
Cześć.
Cześć, cześć.
Witam panów serdecznie. Jest oczywiście z nami tutaj takie...
Witam, witam.
No, szejk, pan szejk w skrócie, on tutaj się bawi w piaskownicy. Nie wiem, chyba młode lata tutaj się z Dubaju.
Siemanko. No, kiedyś to było i...
Ty myślisz, że to jest piasek, tak? Wychódź stąd, to nie jest piasek.
Tak.
Nie, mi to dobrze, to cieplutko.
Wychódź stąd! Jest z nami dzisiaj pan Krzak, Jacob.
Ja się...
Halo!
<laughs> Zamortyzowało upadek, nie?
Tak.
Dobra, wychódź stąd.
Ten piasek z Dubaju.
Chodź.
Ja mu ręki nie podam.
Dzisiaj tutaj przedstawienie maszyn.
Siema, koledzy.
Nie, weź.
Taki oto Ursusik.
Ona.
Pługi piątki.
A!
Czy on da radę?
Oczywiście.
Co nie da rady.
Ten niebieski puch da rady.
Teraz tak, robimy w komentarzach. Tak, da radę, nie, nie da rady. Zobaczymy.
Kto da nie, ma łapkę w dół od razu.
To jest.
<laughs>
Ja to
Nie podnoś tego, co ty robisz? Nie jest taki silny.
To ja sprawdzam.
Zostaw.
Następnie mamy nabytek tutaj pana Sołtysa. Ostatni. Także no tutaj coś widzę też dokupił sobie po drodze.
No, taki pług.
Dosyć spore. No i tutaj dzisiaj nam właśnie pan Szejk do roboty przyszedł pomóc.
Moja maszyna.
Zobaczymy co jak. To ty dawaj tam z prawej strony, potem zrób tam z tyłu tą część i naprzód, nie?
i
A my dzisiaj tutaj rozwozimy obornik. Na pewno go nam całe pole nie starczy. Zrobimy tylko tutaj ten fragment cały po lewej stronie. A dlatego, że będzie tutaj potem właśnie ogród w tym miejscu. No wiecie, musi być żyzna gleba itp.
Ja mam sobie jechać.
Itd. No, czekajcie, jeszcze pokażę, co Grant ostatnio sobie właśnie dokupił.
To ja zaczynam.
Taki oto wielki obciążnik, naprawdę. Nie wiem, ile on waży, byśmy musieli się go tutaj zapytać. Ile, Grant?
ja sam nie wiem.
No ile tam może ważyć?
Ej, nalałem No nie wiem.
To samoróbka czy kupione?
Samoróbka.
Samoróbka.
Robiliśmy go na weekendzie majowym.
O panie, muszę rozrzutnik otworzyć.
Nie dokupiłem to dla.
Rozłożyć, sorry.
Gdzie na maskę?
Poczekaj, z tym oraniem poczekaj chwilę może, co? Chyba że dasz radę jakoś. Dobra. Zrób kawałek, po prostu taką przerwę, a potem wiesz, tam co będzie, co leży, to się, wiesz, jeszcze jakoś kawałek poprawi.
Ja ale szejku już jedź, jedź, jedź.
No jedź tam sobie tutaj, nie? Tylko nie wiem, jak będziesz pole dzielił, nie?
A, dobra.
Jedzie, jedzie majster.
Ja mam pół.
Bo wiesz, to nie obracany, nie? Jak to się mówi.
To ja będę musiał
I
Ty mnie doganiasz?
Dobra, to podejście.
trochę. Nie, nie,
nie
Czekaj, ja tak
nie.
pojedzie.
myślę.
Jeszcze nie opuściłem.
O, czekaj, jak gdzieś bym to tutaj... O panie, co ja nie mogę go wyłączyć? Leci, leci.
Uhuhu, oszczędzaj.
Nie wiem, może starczy tyle, co?
Ty to mi ucieka? Jak to jakieś mozolne tempo tego. Ty
Bo pewno
Słabo sypiesz.
no.
zrobimy całe pole.
No zobacz, to taka dawka jest tego. I Grant, zerkniesz zaraz, albo czekaj. Bo ja nie mogę zerknąć, ile tego jest.
Co? Czekaj.
Czekaj, już dojadę do końca.
Zaraz pusto wyjdzie, pusto wyjdzie.
Weź zerknij, ile jest w środku.
Pusto. A to się sypie.
Ale dobra, to się coś się nie oświetla w takim razie. Nie, bo u mnie to tak trochę dziwnie to znikało, nie?
A już jest pusto.
Czekaj, weź to wyłącz. Bo chyba tutaj... O, uważa.
A nie wiem, czy my ogólnie to dobrze to oramy.
Włączę.
Co?
Dobrze.
Nie, nie ma, no moc, ucz go tam, nie?
Chyba tak.
Pilnuj go tam.
No, na razie
On niech najpierw
Mi to się zdaje, że to jest źle.
dobrze jest.
zrobi tamtą stronę. Czemu wasze niki znowu widzę?
Byś wiedział, gdzie jesteśmy, ja? Już tak jest.
No, no, no.
Mi to się zdaje, że tu idzie, się jedzie prosto, a skiby są w lewo porane.
Ojej. Dobrze idziecie, dobrze, dobrze.
Co ty robisz? To chyba nie w tą stronę.
To.
Nie wiem, mi tak kazano.
Kto ci kazał?
A wy wszyscy krzyczycie.
Dobrze idzie, dobrze idzie, panowie.
Dawaj, dawaj Anonymous.
Bruza będzie na środek.
Ja tu lecę.
On tak wolno jedzie?
8 na godzinę.
O to. No to pewnie głęboko tutaj orasz, nie?
No.
Nie ma sensu głęboko. Piasek wyłożecie, panowie.
Dobra.
Rok wchodzi.
To jak to zorałeś? Dobra. Załadowane? Dobra, druga łyżeczka. Czy muszę rozłożyć ten... Czekaj. Na czym polega rozłożenie rozrzutnika? Jak ten mod jest zrobiony? Nie mam pojęcia.
Rozumiem.
Dobra, starczy. Ja tam jadę.
No ja ci...
Ja tylko nie widzę, gdzie ja tutaj byłem. Nie, no dobra, to jest mniej więcej tak.
No widać, widać.
Ty, ale ja myślałem, że to jednak, no, mniej tego pola zrobimy. Nasz ogród to będzie jednak duży ogród, co?
Takie roślinki będą specjalne. Paweł zamówił już.
<laughs> No zobacz, jak ja mogłem w to i z powrotem na jednym rozrzutniku, a taka tutaj powiedzmy dawka tego leci.
Teraz na pół to pole wam podzielę.
Słabo sypie.
A ja tylko nie wiem, czy ja to dobrze robię. Czy to, wiesz, nie ma żadnych omijaczków, bo tak trochę ciężko tutaj coś zobaczyć, jeśli o to chodzi.
Nie ma, nie ma.
Pół przełożę, będzie dobrze.
Tam przy końcach po prostu, potem jeszcze poprawię delikatnie jak coś, nie?
Tu troszeczkę było, no ale dobra.
No to jak taki malutki, to tam wiesz. Przejedzie pługami w miarę się wyrówna, jak to się mówi, nie?
Malutki.
Nikt z tego strzelał nie będzie.
Ty, bo my tu na tym oborniku całe pole to rozbijamy.
No właśnie też się tego obawiam coś. Na razie róbcie tamtą część pola, nie?
Najwyżej zostanie.
Chyba będziemy musieli tutaj zmienić nasze plany, już chyba ogrodów nie będzie. Może ziemniaki, co?
O.
Ty.
Się doładuje.
Bo najpierw tutaj mieliśmy, wiecie, taki kawałeczek zrobić ogrodu pod truskawki.
Kawałeczek.
No po lewej stronie, nie? Miało być. Słuchaj, dużo nawozu.
Alt.
Dobra, dawaj, syp teraz.
Ogień z tłumika leci. Ale pod górkę nie staje.
Co u ciebie?
No.
Pokaż, jak on jedzie. Jak on jedzie.
Nie zwalnia pod górkę nawet.
To jakieś chyba 4 na... Jakie pługi czarne. Weź. Tak, kurzy.
Dobra ziemia.
Kurzy, jak nic. A wy tam coś zakopaliście się, czy co?
No, tak.
Ty, ale Polo, ty miałeś po drugiej stronie wracać.
Nie.
Ale on opóźniał tempo pracy i nie miałem czasu na No, on gra nierealnie, ja bym go zhejtował.
Ta.
Majster.
Tylko nakameruj, zobacz, zobacz, co on tam robi.
Ty, ale bo... Polo, bo jest taka akcja, że to będziesz jeszcze raz przeorać w takim wypadku, wiesz? Tą stronę.
No właśnie.
Nie ma takiej
Bo ja mam tego obornika dosyć sporo, nie?
Omijasz, omijasz. Trochę bardziej w lewo.
Jak omijam? To 6,5 metra.
O,
Jeszcze omijaki robię?
Omijasz? No.
chyba jak wiatr wieje.
Tu zrób to, tylko od razu przytniesz.
Ja tu kółeczko, pa. I co, i teraz to już jest końcówka chyba, nie? Na tego.
Paulo, środek zostaw mi.
No i gitara.
Czekaj, teraz nie wiem, co mam zrobić z tym.
Tu już jest nawożone, nawożone tu już.
Mamy za dużo obornika mamy. Dobra, będzie kolejna warstwa, dojedziemy do końca. Załadujesz tutaj zaraz.
Lepiej będą rosły pomidorki.
Czekaj, to jest który? To jest trzeci dopiero, tak?
Tak.
O.
O panie. Z czego jeszcze z farmy tam resztki zebraliśmy, nie?
To nie za dużo tego.
Na początku. Tylko nie wiem.
Może od razu z dupy mam przeorać.
Podjedź, podjedź.
To ja jadę zaraz chyba tego. Na drugą część pola tutaj, nie? Na razie róbcie tylko tamtą część pola całkowicie, nie? Tutaj na razie nie przyjeżdżajcie. My dokończymy ten fragment.
Mogą, ale w sumie ten kawałeczek już mogą robić, nie?
Ale nie, no tam dalej, wiesz, bo ja mam to wszystko z tą stronę nawiózł, z tamtej nie, wiesz co.
Dobra. Powinno ci chyba styknąć to nawet.
I byśmy tutaj ziemniaki wszędzie zrobili, a po drugiej stronie nie wiem co będzie, nie? Zobaczymy.
Buroki.
No miał być ogród na razie, a tutaj widzicie jaka dawka leci z tego rozrzutnika. Niby sypie, a sypie tak gęsto, jak sobie staniesz z tyłu, a tu jednak.
Dobrze.
Takie rzeczy.
Musisz wolniej jeździć, a nie. Co to ma być?
Wolniej jeździć.
No, bardziej więcej spało.
Ej, omijok tu jest, omijok, cofaj się, cofaj się.
No tak będę jechał, nie, Polo?
Weź, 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 weź.
To jest myśl.
Mówiłem, że gra nierealnie.
Ty, ale no, dobra, to będą kawałek omijaki, to się potem coś porobi, nie? Musicie pilnować, gdzie jest nawiezione, gdzie nie.
To jest ważna kwestia. Ty Grant, ty tutaj dawaj podjeżdżaj, bo ja nie dojadę do końca pola.
Weź tu do połowy i wiesz, taki ten. Zrobimy najpierw tą połowę, a potem tam.
My to na pół przetniemy w tym miejscu gdzieś.
No. Wiadomo, czy styknie tego obornika tam.
Ja nie zdążę wrócić tam do ciebie. Ty, no co ty tam dmuchasz?
Co?
Ale
Długa historia.
No a tam już trzyma ten pedał w dół i już nie da rady, nie?
<laughs>
Gazu mu daje.
A słaby ciągnik.
Jaki za słaby.
Mówiłem, bierz żółty, więcej mocy.
On ma, słuchaj, on pewnie ma dużą moc, ale przełożenie ma jakie ma tam, nie?
No.
Czerwony zawsze był słaby.
Wiesz, może taka wersja pod takie amerykańskie robione, czy co?
wróciłem pedał, znaczy ten koł.
Że po 3 czy po 4 dyszki, ale no...
Ale
Pługi to wiesz, zobacz sobie na to. Cudo. Taki ciągnik, takie pługi, nie?
To jak, nie żadne klapeczki.
Ci tutaj jakoś, nie wiem, w lewo odbije albo co. Tutaj zostaw to na razie. To się potem poprawi jakoś, zrobię.
jak się wywiezie obornik, to się to jest.
Szejku, co ty robisz?
Czekam, muszę odjechać.
Czekaj, tu ile jeszcze tylko kawałek, nie?
To użyję siły.
Ty, albo zrobimy taktykę. Trochę tutaj przyoramy więcej w jednym miejscu, co?
Można.
To ogród zrobimy w tym miejscu tutaj obok, co? Co ty na to?
Którym?
No w tym byśmy zrobili. Tylko wiesz co byś musiał zrobić? Byś musiał ten obornik troszeczkę go, wiesz, no, tutaj tak warstwę zrobić mniejszą, nie? W tą stronę do siebie. Szczególnie tam, gdzie jest najwyżej, byś musiał jakoś tak, wiesz, przesunąć lekko go, nie? A potem szejk by to, wiesz, przyorał tym swoim wielkim pługiem i tyle, nie? Przez ten czas, co ja, wiesz, w to i z powrotem jeżdżę.
No jedź, szejku, jedź, jedź.
Czekaj, jak gdzieś tutaj na środku rozpocząć tą jazdę.
Może ruszyć wtedy.
Ten ciągnik chodzi od szejka. Ledwo zipie.
Ta, ledwo zipie, tam jest V12 silnik.
To mówię ci, dawaj to równe mniej więcej, on to potem, wiesz, przyora. Tylko w tą swoją stronę, w stronę wjazdu, nie? I w tym miejscu zrobimy kawałek ogrodu, nie? Ile tam będzie kilo na metr kwadratowy, co?
Tona. <laughs>
No.
<laughs>
Nie no, a nie.
Taki będzie nawóz, to weź.
Czy jak kurde. Ej, nie lepszy, nie jeden rolnik.
Sąsiady będą płakać, jak ja się nie
Dobra, jedziemy, jedziemy w górkę. Teraz gdzie tutaj... A dobra, tutaj jest miejsce, powiedzmy, gdzie skończyłem. Co tam, on mocniej dasz rady? Chyba zasnął za kierownicą.
Jedź.
No tam. Mówisz, daję radę.
Drzwi tu sobie otworzyłem, bo gorąco robiło.
To już malutki został dla niego, nie?
Wiesz, to się ładujemy roku?
Nie wracaj z powrotem. Wiesz co, jeszcze załadujesz się tutaj, nie? Ja kawałek skończę, mam po lewej stronie. Myślę, że jeszcze ze dwa rozrzutniki wejdą, nie? Tam to możesz rozgarnąć, tak jak ci mówiłem, nie? On tam, wiesz, przygarnie potem to tym swoim wielkim pługiem.
Jadę za tobą.
No i tu jakieś takie mini zostały. No i elegancko widzę. To ja ci podjadę tutaj już dalej, żeby tu, wiesz, nie? Tutaj ten frank... O, i kto będzie kabinę nową kupował? Szyba poszła.
To się wyklepie.
Klimatyzacja.
Ty, szajka, kiedy ty kupujesz nowe opony, co?
A po co, jak te są dobre?
Z tyłu by się przydały kolejne. Widzę już przygotowane wszystko. Czy tak w ogóle możesz jeździć w Polsce, powiedz mi? Z takimi wystającymi bolcami na kolejne, na kolejne koła.
No to jak?
Bo nie wydaje mi się.
Ja mogę się
Nie bardzo.
No.
zdejmować od ostatniej pracy.
To trochę pewnie nielegalne, jak nic.
E tam.
Dobra, starczy? Tutaj masz kawałeczek, widzę tak. Nie, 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 tutaj jeszcze nie jedź. Potem, potem, potem. Na razie jestem tu, czekaj.
Przyjecham.
Bo to nie przejedziesz, aż tam taka warstwa jest, wiesz.
E tam.
On tam jeszcze delikatnie to weźmie. I zaraz przyjdę i zobaczymy.
To już więcej nie ładujemy.
Wiesz co, jeszcze prawdopodobnie jeden rozrzutnik tutaj wejdzie, nie? To jest bardzo możliwe. Będzie kawałek ziemniaków, jakieś pewnie zboże. Znowu ziemniaki, znowu zboże.
Pewne roślinki.
No i kawałek ogrodu zrobimy tam w rogu. No, daję radę powoli.
Schodzi się z tym.
Dawaj, jadę mocno. Poczekaj, czekaj, to ja pojadę przed tobą, co? Tutaj nawrócimy na szybkiego. Aby, wiesz, było nawiezione, nie?
No.
Potem to będzie widać.
Aby było.
My tu chyba mamy jakiegoś pijanego kierowcę, no ja nie wiem, no.
Kto jest pijany?
No nie mów. Jakieś takie kurde koślawe to no.
Co?
No słuchaj, uczy się jeździć nową maszyną.
Nie, człowieki, ja jeszcze majówkę nie odespałem.
A i końcówka. Dobra. Ostatni rozrzutnik.
Już idę, lecę, lecę.
To kogo to będzie ogródek?
A to zobaczymy. Może być nasz wspólny.
Ja wspólny.
Taki ogródek będzie, że wiesz. I niżej syp, niżej. Kto tak z wysoko ładuje? No, swoje lata już ma ten rozrzutnik.
I
Troszkę tutaj było przy nim robione, aby się trzymał.
nie
A renóweczka bardzo fajnie się sprawuje.
Moja 55 też.
No, no to tyle mocy, że weź.
No.
Z piątkami pojedzie. No, już podjeżdżę kawałek.
Te niebieskie pługi szejka by wzięła. Bez niczego.
Może, może. Ty, ale no, schodź na chwilkę, jak już jesteś. Byś tutaj tego zaorał, co? Ten fragment tutaj. Zobaczymy tą prawdziwą moc. Czy siedzi w tej bestii. O panie, jak go rzuca.
Leci.
No, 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 dobra. Teraz tutaj z powrotem. To i z powrotem i chyba będzie już okej, co?
3 na 3 razy. Dwa?
Jak on głęboko ora. Tylko trochę wyskakuje, widzę. Pod tą górkę tak.
Na kamieniach się podbija.
Czekaj, czekaj, zobaczymy zaraz. No tutaj... Niby ma jakieś tam, nie wiem. Siłowniki, nie siłowniki. Jak ty cofasz, panie? Kto cię uczył jeździć?
Co?
Toż to zaraz tutaj na zaczepie polecisz.
Nie pamiętam.
I potem będzie trzeba spawać.
I sołtysa nie musi
Tak to się zawsze kończy. Dobra, ja to jeszcze jadę. Jeden rozrzutnik wywiozę. Czekaj tam na mnie Grant, teraz pojedziemy razem do domu, nie?
No tak powiedziałem.
Oj, tam dokończę to. Ja tam swoimi trójkami nie będę przejeżdżał, bo to wstyd przyjeżdżać, nie?
Ja, moja 55 gdzie od Jacoba. Poradni już.
Ty, no on serio po pijaku jakiś. Weź go tam zmiesz alkomatem. Jak ja tu widzę, jak on jechał.
Skalę zamknie. Wyjdzie siódemka. Pobije rekord Guinnessa.
Widzisz to, Grant? Co przede mną się dzieje?
Co się dzieje?
Jak on to zrobił? No i widzisz tego mijaka?
Mówię ci, że on jest jakiś pijany, no.
Pijany kierowca.
Trzeba alkomat wziąć.
Dobra, to tam będzie taka większa warstwa.
No mówię ci, Roku, alkomat trzeba dać, bo...
No to idź go tam zmierz. Nie daj mu wyjechać z tego pola. Przed chwilą prawie połamał zaczep.
On normalnie... Majsty
Ty, Jacob, masz tutaj alkomat?
Ja tu mam alkomat.
Czekaj. Jest.
To tam dawaj do niego.
Jest koło tych podnośników. Do kogo?
Lecimy do niego. Ty, no dobra, obornik mi trochę został.
Stój, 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 ja
Musimy jakoś rozrzucić.
Paula czy Granta? Czy Anamus?
Zajeżdżaj, czekaj, ja do drogą mu zajadę, żeby nie jechał.
Paulo, jadę na ciebie. Hamuj! Ty masz droższy sprzęt.
A, <laughs> ale wypadek!
O jest! O!
Dobra, teraz nie pojedzie.
Coś się dzieje.
Wysiadaj! Raz, dwa.
Nie!
Siadaj, bo ci wywalę okno.
Wysiadaj! Przez
Nie!
Leci okno.
okno wchodzę. Wchodzę przez okno.
A!
Dmuchaj.
Wywalcie go z tego, o. Tam potrząść od razu.
A!
Dobra. Oddawaj kluczyki.
Co wy ode mnie chcesz? Nie.
Dobra, zwiążemy go.
Heee, dara.
Mocno dmuchaj.
Dobra. Słuchaj kolego, ty to już siadaj na rozrzutnik, siedź tam, ja cię zawiozę potem do domu.
Zostawcie.
Dobra, mocno dmuchaj, aż będzie za...
Chodź. Chodź tutaj na rozrzutnik. A ja cię potem zawiozę. Siedź tutaj. Nie, tu obok, obok siedź.
O.
Tu bardziej do przodu chodź.
Dobrze.
W tym miejscu. Będzie okej. Dobra, zawieziesz go?
Obiorę Ursusa dużego. <laughs>
Jedź go zawieź, Polo.
No, powolutku. Strzelaj.
Dobra, Jacob, ty to weźmiesz. Dobra. Co tu się stało? Grant, nie?
Ciekawe.
Mhm.
Dobra, oni sobie poradzą, nie? Chodź się pożegnamy z nimi. Trzymaj się, Jacob, tam. Do kolejnego.
Pa, pa.
Cześć, Jejku.
Polo, jedź bezpiecznie z nim tam. Szejku, ty tam.
O kurde.
Jest dobrze jechane.
Tylko nie w tą stronę. Chodź, dobra, zawieź go tam, potem i sprzęcik odwieź.
Co ty się patrzysz?
Tego pana.
Oj, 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 jakieś problemy mamy. Także moi drodzy,
Ja.
Gdzieś tam.
trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Cześć.